Cześć wszystkim, witam Was na kanale Miszmasz Twórczy po dosyć długiej przerwie, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. I dzisiejszy odcinek, bo będę od razu przechodzić do sedna, nie będę się tłumaczyć, dlaczego mnie nie było, bo raczej to nie ma sensu. Dzisiejszy odcinek będzie właściwie poświęcony, jak pewnie widzicie, hafciarstwu. A konkretnie chodzi tutaj o haft krzyżykowy, liczony. I jeżeli Was to interesuje, no to zapraszam do dalszego oglądania. Z góry jeszcze <clears throat> takie drobne ogłoszenie. O, drzwi mi magicznie tutaj skrzypią, trochę jakby... <laughs> Jeszcze takie ogłoszenie, że będę następnym razem robiła Q&A, więc jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to będzie Q&A ogólne, nie będzie konkretnej tematyki, więc jeżeli macie do mnie jakieś pytania, jeżeli chcecie się czegoś dowiedzieć, no to będzie mi bardzo miło, jeżeli pytania od Was się pojawią <laughs> oczywiście. Także następny odcinek to będzie Q&A, a teraz wracam do haftu. Jak pewnie widzicie, no przepraszam Was już z góry za kadr i oświetlenie, jeżeli jest coś nie tak, ale no, w poprzednim miejscu, gdzie nagrywałam filmiki, to by mi się nie zmieściło, nagrywanie nie udałoby mi się w tamtym pokoju, no bo jednak to, co tutaj mam, jest spore. Mianowicie jest to krosno, w które się zaopatrzyłam po dosyć długim czasie, bo zastanawiałam się na początku, czy nie zacząć haftować na tamborku, bo kiedyś haftowałam na tamborku, ale stwierdziłam, że nie ma to sensu, bo obraz, który sobie wybrałam, na tamborek się raczej nie nadaje, ponieważ ma dosyć duże wymiary. Z tego co pamiętam, wyjdzie on w jakimś takim rozmiarze mniej więcej 60 na 50, więc no spory. I dlatego stwierdziłam, że krosno będzie jak najlepszym rozwiązaniem. Nie jest może to krosno jakieś takie super, zaraz Wam zresztą wszystko będę pokazywać, ale jak na moje potrzeby, na moje standardy, no to mi zupełnie wystarczy. I tyle. To jest właściwie odcinek, do którego nagrania zainspirowałam się pod tym względem, że znowu mam, jakby to powiedzieć, zwariowanie na punkcie haftowania. Mam multum wzorów, mam multum przyborów, ale no wiadomo, z czasem jest troszeczkę gorzej. Uparłam się akurat na ten obraz i cóż, przeglądanie internetu w poszukiwaniu odpowiedniego wzoru to jest po prostu mordęga. Ja wiem, że niektórzy mogą się pewnie zaśmiać, że ale to pierwszy lepszy tam z brzegu jakiś ładny możesz znaleźć i wyhaftować. No nie, dlatego <clears throat> chciałam podejść do tego troszeczkę od innej strony.
Bo gdzieś tam pojawił się komentarz pod jednym z filmów na moim kanale odnośnie haftowania. To był właściwie filmik o wstępie do haftowania. Pewna pani zwróciła mi uwagę na to, że ja to wszystko źle nagrywam, że powinnam zwrócić uwagę na inne kanały na temat haftowania. No i właściwie pamiętam, że to był komentarz, który, no cóż, odnosił się do tego wszystkiego w taki sposób, jakbym ja główną tematykę na kanale miała haft. No a tak nie jest. Ja zrobiłam tylko takie drobne wprowadzenie, w sensie chciałam pokazać, jakie mam materiały i jaką wyhaftowałam metryczkę po bardzo długim czasie, po bardzo długiej przerwie, bo nie haftowałam kilka lat. I to wszystko, ja nie jestem profesjonalistką, jeżeli chodzi o haftowanie, broń Boże, więc jeżeli kogoś uraził tamten filmik w jakikolwiek sposób estetycznie, no to przepraszam z góry. Natomiast tym razem postanowiłam podejść do tego tematu troszeczkę inaczej. Oczywiście przeglądałam inne kanały na temat haftowania, bo chciałam się dowiedzieć kilku ciekawych informacji, może jakieś wskazówki podłapać. No i oczywiście mi się to udało, za co jestem wdzięczna, że te osoby w ogóle mają kanały na YouTubie. No i moje umiejętności mają się nijak do ich, naprawdę, ale stwierdziłam, że i tak Wam pokażę, co tutaj mam, bo obraz, który haftuję, skradł moje serce od samego początku. I powiem Wam szczerze, że przeszukiwanie internetu, gdzie mogę go znaleźć, nie było łatwe. Nie było łatwe początkowo, bo znalazłam stronę, na której wzory właściwie haftów były ogólnodostępne. To była strona, zdaje się, rosyjska albo ukraińska, już nie pamiętam, ale raczej rosyjska. I ten wzór był dostępny w wersji czarno-białej z jakimiś oznaczeniami, więc no, pobranie tego i korzystanie z tych zapisków mnie by oczy rozbolały. Głowa by mi eksplodowała i podejrzewam, że już na samym początku bym się zniechęciła do tego obrazu. Natomiast trafiłam na obraz ten sam, zupełnie gdzie indziej. Czego z jednej strony mogłabym się spodziewać, a z drugiej właściwie to było lekkie zaskoczenie. Już Wam pokazuję, jaki to obraz. Może mi się tutaj uda podłapać. O właśnie. Tak będzie wyglądać efekt finalny. Mam nadzieję, kiedy mi się uda dokończyć. Natomiast jest to zestaw właściwie cały do haftu kupiony na AliExpress. I przyznam szczerze, bałam się. Bałam się zamówić ten zestaw, bo no, cena była w porządku, bo około do 40 zł wszystko kosztowało, więc w porównaniu do stron polskich i zagranicznych bardzo tanio. Bardzo tanio. No ale wiadomo, to jest AliExpress, prawda? I no tak jak mówię, bałam się troszeczkę, czy to będzie dobre zamówienie, bo różnie bywa z produktami z Chin.
Wahałam się, chociaż po komentarzach było widać, że wszystko profesjonalnie zapakowane, wszystko to, co potrzebne, no to super, no to zaryzykowałam, bo obraz mi się tak spodobał, że stwierdziłam, że czemu by nie spróbować. Pieniądze zawsze można mieć zwrócone, to nie jest kłopot. Kłopotem jest głównie czekanie na to. Czekałam około 2 tygodni, mniej więcej. Na pewno nie ponad, mniej niż 2 tygodnie. No i dotarł do mnie cały zestaw. To jest właściwie opakowanie po tym zestawie. To jest firma, marka Joy Sunday Cross Stitch. To jest obraz, który, właściwie obraz, cały zestaw, który przyszedł do mnie w takim opakowaniu. Z tyłu jest instrukcja, jak haftować, więc dla osób, które są totalnie początkujące, myślę, że to jest naprawdę świetna sprawa. Świetna sprawa. Wszystko jest w instrukcji po angielsku, więc bez problemu myślę, że ktoś się rozczyta, a nawet jeśli nie do końca, no to z translatorem bez problemu. Obraz, który będę wyszywać, który już właściwie wyszywam, no to kanwa 14, używam 2 nici i konkretnie wymiary obraz będzie miał 65 na 52, więc dosyć spory. W zestawie, który do mnie dotarł, w takim fajnym właściwie zapakowanym, tutaj to zapięcie takie dosyć porządne. Przyszedł do mnie oczywiście, no, ta instrukcja jak haftować, która jest właściwie nadrukowana na samym opakowaniu, więc też w porządku, że gdzieś nam ta kartka nie zapodzieje. Dodatkowo dostaje się, no wiadomo, wzór. I ten wzór to taka dosyć duża książeczka. Tak mniej więcej wygląda w formacie A4. Tutaj mamy ilość krzyżyków właściwie na szerokość i wysokość. I tak mniej więcej wygląda to wszystko w środku. Później mamy końcowy etap, czyli pokazanie, na jakie części jest podzielony oczywiście ten obraz, kiedy będziemy go haftować. A na samym końcu mamy rozpiskę kolorów, więc no to jest naprawdę mega. Jak dla mnie, naprawdę. Jestem zachwycona. Wszystkie kolory mają odpowiedniki, znaczy odpowiedniki, to są właściwie muliny DMC. Jeśli ktoś kojarzy, no to od razu będzie wiedział. Przynajmniej tak są podpisane, więc nie wydaje mi się, żeby to były podróbki, po prostu te kolory mają numerację z muliny DMC. Z czego się cieszę, bo DMC ma raczej, a przynajmniej tak mi się zdaje, największą paletę kolorów i w ogóle kolorów, odcieni w porównaniu na przykład do Ariadny. Ariadna biednie wypada jak dla mnie, a DMC najlepiej.
Chyba. Nie znam się aż tak, ale patrząc po wszelkich wzornikach, jakie są dostępne, no to DMC jak dla mnie wygrywa. Oni po prostu mają takie multum kolorów, że można dostać zawrotu głowy. Dodatkowo, no bo przecież musimy czymś wyszywać, nie będziemy sobie osobno kupować muliny, w zestawie jest mulina. Ponumerowana, podzielona na kolory. Ilość każdego jest już uwzględniona, więc no jeżeli ktoś liczył na to, że będzie mieć cały kawałek, to nie do końca. Tu jest po prostu podzielone na to, że na przykład tego koloru mamy bardzo mało do użycia, więc mamy właściwie jedną nitkę. Tego mamy sporo. Bieli jest najwięcej, no bo wiadomo, to jest... Gdzieś znalazłam ten obraz pod nazwą Rosyjska zima. Tutaj jest pod nazwą Wóz jadący w śniegu, jakoś tak. Więc różnie. No i cóż, dodatkowo dostajemy jeszcze w takim jakby prezenciku, powiedziałabym, dwa bobinki. W środku mamy jeszcze dodatkowo dwie igły. Jedna mi się niestety złamała, dlatego że była bardzo, bardzo wąska. A złamała się przez to, że dostajemy również, myślę, że jeden z lepszych gadżetów do haftowania ever. <laughs> Przepraszam za ten angielski, bo niektórzy pewnie nie lubią, ale no jednak dla mnie to jest naprawdę świetny gadżet. Mianowicie, jak ktoś nienawidzi nawlekania nici na igłę, zwłaszcza jeśli chodzi o haft, bo tam oczka są ekstremalnie wąskie, no to mamy coś takiego. Niby niepozorny kawałek blaszki, mi się wydaje, bo aluminium to raczej nie jest. O dwóch rozmiarach właściwie, dwie końcówki, dwa rozmiary i to służy do nawlekania nici na igłę. Jak to działa, to na pewno się domyślacie. Wkładamy po prostu tą końcówkę przez oczko igły, później tutaj wkładamy mulinę, przeciągamy, aż nić przejdzie i gotowe, prawda? To jest ekstremalnie cienkie, ekstremalnie cienkie, no troszeczkę tutaj problem z ustawieniem ostrości, no ekstremalnie to jest cienkie, jak widzicie, a to jednak potrafiło mi zniszczyć igłę. Rozerwało mi igłę po prostu.
Dlatego, że chociaż jest bardzo cieniutkie i wydaje się, że nawet dwa takie przeciągnęlibyście przez oczko w igle, to niestety się nie udało. Pierwsza igła, którą haftowałam, była dosyć wąska, fajnie przechodziła przez te oczka na kanwie, ale żeby nawlec, to nie. Musiałam używać tego takiego gorszego jakościowo nawlekacza, który na pewno wszyscy znają. To był taki kawałek też blaszki, jakby w kształcie gruszki i na końcu taki cieniutki drucik. Ale to jest tak jak dla mnie kiepskiej jakości, bo często mi się zdarzało, że to mi się po prostu urywało. No a tu nie mamy takiej możliwości, żeby to urwać, więc cieszę się, że akurat takie mi się dostało. Chociaż nie ma co narzekać, nawet gdyby było to takie gorsze jakościowo, to i tak lepsze to niż nic, prawda? Przynajmniej takie mam rozeznanie. No zresztą, co kto lubi, to się bardzo przydaje. Tak jak mówię, dodatkowo no to dwie igły. Te igły nie są takie same, a przynajmniej ja odniosłam takie wrażenie, bo ta, która mi się właśnie złamała, była mega cieniutka i szybko mi się wykończyła. Właściwie, no widzicie później Wam pokażę właściwie, ile mam już wyhaftowane tego wszystkiego, ale no musiałam później zmienić igłę na tą drugą w zestawie i tą już mi się mega pracuje. Ona jest jakby solidniejsza. Blaszka też wchodzi bez problemu, że można przeciągnąć mulinę, więc jestem zachwycona. Dodatkowo jeszcze dostajemy w zestawie naparstek. Tylko muszę go gdzieś poszukać w tym chaosie. Ten naparstek, no nie znajdę go teraz, bo ja z niego nie korzystam właściwie. On jest w kształcie takiego jakby szerszego pierścienia. To nie jest taki naparstek, który zakładamy na czubek palca, tylko właściwie taka jakby obrączka szersza. No gorzej z tym, bo prędzej wbijemy sobie w opuszek palca niż gdzieś tam trochę dalej. No, akurat jeśli chodzi o naparstek, to nie bardzo się postarali, mam wrażenie. Ale ja z niego nie korzystam. Natomiast jest on bardzo przydatny w przypadku tak cienkich, tak wąskich igieł, ponieważ no, miałam takie już zdarzenie, że dosłownie drugą stroną igły, czyli tą, gdzie jest oczko, wbiło mi się w palec podczas haftowania, no bo to jest mega cienkie, więc tutaj jakbyście mieli z drugiej strony również końcówkę igły. Takie to jest cienkie. No i co? I tak wygląda cały zestaw, a za chwilę pokażę Wam, ile mam tego wyhaftowane i właściwie... Aha, no oczywiście jeszcze dostajemy kanwę, no bo jak żeby inaczej. Co mnie bardzo ucieszyło, że kanwa jest na brzegach zabezpieczona przed pruciem. Jest obszyta overlockiem.
I od razu wymierzona. U mnie akurat wypadło po 5 cm dookoła, żeby sobie margines zostawić, więc też super sprawa, że jest tak wszystko zabezpieczone, bo nie cierpię, kiedy to się pruje, a ja nie mam na maszynie do szycia overlocka, więc no mógłby być problem. Nie chciałoby mi się ręcznie tego wszystkiego zabezpieczać, ani jakimiś taśmami. Fajnie, że jest to zabezpieczone przed snuciem, więc idzie szybciej. Od razu odmierzone, więc pozostało mi tylko dokupienie sobie markera spiralnego, żeby zaznaczyć sobie siatkę. Tak jak widzicie, tutaj ponumerowane wszystko i na górze to samo. I później już leci. <laughs> Później już leci. Także zaraz łapię za telefon i wybaczcie, jeżeli obraz będzie się trząsł, ale jakoś muszę Wam pokazać, jak to haftuję i ile wyhaftowałam właściwie, bo samego haftowania nie będę Wam pokazywać, bo tu nie ma sensu, chyba byście zasnęli. Ale pokażę Wam, ile mam wyhaftowane i jak to wszystko wygląda na chwilę obecną. Tak w ogóle wygląda krosno. Tutaj mam przypięte, darujcie w tle, ale są dziecięce zabawki, bo córka dotrzymuje mi towarzystwa czasami. No to tutaj mam przypięty wzór, akurat tą część, którą haftuję, to jest strona 7 i haftuję właśnie takiego konika. No i widzicie, mam tutaj wszystko już rozpisane, tyle mam już zrobione. I początkowo nie bardzo wiedziałam, jak się za to wziąć, bo nigdy nie zwracałam uwagi, jakimi kolorami zaczynam. Ale po kilku wskazówkach dotarło do mnie, że przecież najlepiej zacząć od ciemnych, bo jasna mulina najszybciej się wybrudzi. I tutaj mam akurat taki problem, że ten skrawek mi się troszeczkę pobrudził. No ale i tak będę to prać, więc to się wyczyści. To się wyczyści. No i widzicie, tyle tego jest. Tak rozstawiona siatka, więc wymiary no dosyć spore. Co do samego krosna. <clears throat> Kupiłam je za, żeby nie skłamać, około 65 zł na Allegro. Bo szukałam odpowiedniego krosna. Nie chciałam czegoś bardzo drogiego, bo nie wiedziałam, czy do końca pójdę w takie haftowanie. Może po prostu wyszyję jeden obraz i mi się to po prostu znudzi, będę wolała tamborek. Więc nie chciałam, wiecie, za bardzo inwestować w jakieś takie drogie krosna. No i trafiłam na to krosno, z którego jestem całkiem zadowolona. Dotarło do mnie w przeciągu 3 dni, chociaż wysyłka była w ciągu od 10 do 13, więc byłam naprawdę w szoku, że tak szybko, co mnie bardzo zadowoliło, cieszę się. No i to krosno jest takie, zaraz Wam pokażę, no mam tu troszeczkę bałaganu niestety, bo no haftuję, więc muszę się jakoś wspomagać. To krosno nie jest wysokie, Jak widzicie, tutaj stoi na takich nóżkach, więc nie ma możliwości, żeby sobie dać to krosno. Wiecie, siedzicie, opieracie się o coś, a to krosno na przykład jest na kanapie i macie nisko i haftujecie. Nie, przez ten właśnie szczebelek, który podtrzymuje wszystko, żeby nam się nie rozjechało. Tu co prawda mamy, żeby tak jakoś tu trafić, mamy o właśnie otwory, ale one nie są w tych samych szerokościach jak te przy szczebelku, co mnie też wkurzyło, bo to jest kwestia 1 centymetra, a to by naprawdę pomogło, żeby można go było sobie wyżej podciągnąć i wtedy mamy miejsce między nogami, żeby sobie je tu wsadzić i bez problemu haftować dalej. To mnie zirytowało mocno. Mamy tutaj takie kawałki plastiku, które właśnie fajnie tutaj podtrzymują tą kanwę. Nie jakoś ekstremalnie mocno, więc na pewno jeżeli ktoś woli mieć mega naciągniętą, to musi sobie z tyłu podwiązać jakimiś wstążkami, czy czego używacie. Ja akurat mi to nie przeszkadza, więc daję radę bez problemu. No krosno ma wymiary chyba z tego co pamiętam 40 na 50, więc kawałek musiałam sobie tej kanwy zawinąć pod spodem, no ale później to się rozprostuje i tak. Tutaj mamy wszystko, no wybaczcie za ten sznureczek, prowizorka, ale przy takim ustawieniu krosna, no nie wiem czy podłapię teraz, ono mi się przewraca. Muszę dokręcać tutaj te śrubeczki mocno, więc żeby mi nie leciało do tyłu, to troszeczkę blokuję. Mam to tylko z jednej strony, taką prowizorkę na szybko zrobioną, ale <clears throat> musiałam coś wykombinować i jakoś się udało. Tu na górze, jak na pewno zauważyliście, znajduje się właśnie taka drewniana tabliczka i do niej można, przynajmniej mam wrażenie, że to temu służy, doczepić sobie wzór z haftem. Ona powinna być wkręcona, ale jak widzicie, mam tę kanwę mam rozłożoną, tą kanwę mam rozłożoną po całości, więc tego już nie mam gdzie wpiąć, ale udało mi się to na siłę troszeczkę tutaj wciągnąć i przynajmniej się trzyma, że mogłam sobie dopiąć tutaj wzór i haftuję. Więc jest ok. Zaraz Wam pokażę w ogóle, jak mój haft wygląda z tyłu. No, jak widzicie, mniej więcej tak. Nie zwracajcie uwagi na takie przeciągnięcia, bo tutaj i tak będzie inny kolor i on to wszystko zakryje. Bardzo rzadko mi się to zdarza, żeby tak przeciągnąć nitkę. Przeważnie idę właśnie takim, trochę ostrość mi się gubi, takim właśnie systemem i mi to działa. Ale jeżeli mam niewielki obszar, pomiędzy którym muszę rozciągnąć daną nić, no to nie chce mi się jej obcinać i zaczynać od nowa w innym miejscu, więc takie robię drobne przeciągnięcia i to akurat mi wystarcza. Także widzicie, tak wygląda na chwilę obecną moje zajęcie.
Wybaczcie za hałasy, ale mam uchylone okno, bo jednak jest dosyć gorąco i dzisiejsza pogoda też się tak zapowiada. No troszeczkę mi to zajmie. To jest ilość wyhaftowana przeze mnie w przeciągu 3 tygodni. Początkowo haftowałam non-stop, później miałam sporo przerw, bo jednak no, nie zajmuję się tylko haftem. Także trzeba to odpowiednio rozplanować w czasie. To są 3 tygodnie mojej pracy z przerwami. Więc jest ok, myślę. To by było na tyle. Jeszcze na koniec pokażę Wam. Mam jeszcze inne zestawy do haftu, które z chęcią bym z Wami omówiła, które z chęcią bym być może z Wami wyhaftowała, o ile w ogóle lubicie takie filmiki. Wiadomo, to nie byłby filmik, w którym tylko i wyłącznie haftuję, tylko by była po prostu jakaś taka pogadanka, rozmowa, może wtedy Q&A, jeśli byście chcieli. I mowa tutaj o wzorze właśnie takiej latarenki, latarnia morska. To nie jest akurat duży obraz, więc myślę, że dosyć szybko bym się z tym uwinęła. I to też jest z Joy Sunday z AliExpress. Ale mam jeden również zestaw, który na pewno Wam omówię na kanale, bo mam troszeczkę co do niego wątpliwości. Ale to innym razem. Kochani, jeżeli filmik Wam się podobał, no to standardowo zasubskrybujcie kanał, dajcie lajka w górę, żeby mnie zmotywować. Wiem, że mnie przez jakiś czas nie było. To nie jest olewanie sobie kanału, ale po prostu no YouTube to tylko i wyłącznie moje hobby. Ja nie wiążę z tym żadnej przyszłości na zarabianie, to już z góry mówię. Więc to jest logiczne, że nie ma mnie za często. Nie zamierzam być typową taką youtuberką. Wybaczcie, że teraz obraz skacze, ale mam już telefon w ręce, bo coś mi tutaj statyw się znowu buntuje odwiecznie. Długo nie był używany, więc zaczyna mi tutaj już robić psikusy. Także jeżeli chcecie, aby omówić ten kolejny zestaw, może zacząć coś haftować, żeby troszeczkę się od tego oderwać, no to jak najbardziej. No i pamiętajcie o pytaniach do Q&A, bo naprawdę mam tyle do powiedzenia, a nie chcę sama z siebie się rozgadywać. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, jeżeli chcecie coś wiedzieć ode mnie, o mnie, no to śmiało. Oczywiście jakieś takie bardzo prywatne pytania będę pomijać, w zależności, no bo to jest YouTube, to nie jest udostępnienie życia prywatnego. Ale jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie choćby haftu i nie tylko, to jak najbardziej zapraszam. Więc następny filmik to będzie, jeśli się uda zebrać pytania Q&A, a jeśli nie, no to zobaczycie sami.
Także praca wre. Mam nadzieję, że już jest ok. No tak z bliska, no wiadomo, są prześwity, jeśli chodzi o ciemny. Jeśli chodzi o takie jaśniejsze kolory, to już nie widać aż tak. Wolałabym tutaj wyszywać trzema nićmi, ale już moja metoda, którą stosuję, by się tutaj nie sprawdziła. Więc niech będzie tak, jak jest. Nie przeszkadza mi to za bardzo. Także cóż mogę jeszcze dodać? To wszystko, kochani. Trzymajcie się ciepło. Miłego kolejnego tygodnia, bo jutro poniedziałek, więc oby się dobrze zaczął. Tak to ujmijmy. Oby się dobrze zaczął, to cały tydzień powinien być dobry. Dajcie znać, co myślicie w ogóle o tym zestawie. No i to wszystko. Pa!